Myślę, że trzeba też bardzo wyraźnie powiedzieć to dzisiaj. Miłosierdzie wobec kogo? Jezus, nawiązując do tego, rzekł: pewien człowiek schodził z Jeruzalem. Antropos. Nic więcej nie wiemy. I nic więcej nie potrzebujemy wiedzieć. Leży przy drodze człowiek, pobity. I to wystarczy wiedzieć o nim, żeby nie przechodzić obojętnym. Przy tych wszystkich debatach, dyskusjach, jakie trwają dzisiaj wokół nas, ta przypowieść jest bardzo mocnym głosem Jezusa. Dzisiaj wszyscy, zanim się, zanim chcą pomóc, albo zanim się zdecydują pomóc, to pytają tysiąc razy, kto jest tym leżącym. Skąd przyszedł, jakiego jest wyznania, jakiej religii, jaką ma przeszłość, a kto za nim stoi, a w ogóle to kto go przysłał, a jaka za tym się kryje polityczna awantura i tak dalej, i tak dalej. Milion pytań, na które musimy znać odpowiedź, zanim nas będzie stać na to, żeby pomóc. Ta przypowieść jest radykalna. Jezus nic więcej nie mówi o tym pobitym, tylko tyle, że był człowiekiem. Basta. Nie potrzebujecie nic więcej wiedzieć. Nawet jeśli, już to raz powiedziałem, nawet jeśli nie mamy na ten moment wielkich możliwości działania, to przynajmniej zadbajmy o swoje myślenie. Żebyśmy nie nakładali na Ewangelię schematów, struktur myślenia, kalek myślenia, które z nią niewiele mają wspólnego. Komu ma świadczyć miłosierdzie? Człowiekowi.